Teraz lecimy. Biegniemy. No. Dobra, biegniemy po schodach. Znowu taka duża hala. I znowu eliminacja tych wszystkich wrogów. No to jest koszmar. Fakt, że i tak tu sobie przejdę. I idziemy. Saints Row 3 może będzie ciekawe. No ale to już w swoim czasie, być może wtorek coś wrzucę. Nie wiem, czy możecie traktować tą serię Call of Duty jako seria Let's Play. Ponieważ to miało być takie zgranie, raz taka misja, raz taka misja. Nie wiem, czy to będzie po kolei, czy jak. No ale cóż, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. Dobra, na razie tak. Okej. Okej, teraz tu. Jedziemy. Na górę, na górę, na górę. No, no, no. Już na dachu. Nawet na dachu są. Czekamy na naszych ludzi. Dobra, to wszyscy. No i to jest ta nasza wieża, która wytwarza zakłócenia komunikacyjne. No to także co robimy? Wybijamy wszystkich naszych wrogów. I mamy podłożyć ładunek termitu. Teraz wystarczy tylko jeden guzik wcisnąć. Wychodzimy z pola rażenia mniej więcej. LPM. Piękna grafika. Po prostu teraz patrzeć się na to. Adios.
Pięknie. Ale to nadal chyba nie wszystko, z tego co pamiętam. No. Teraz szturmują nas. No, jeden spadł z dachu. Pięknie. Dobra. No to teraz kierujemy pociskami Predator. Co jest naprawdę bardzo banalne. I kierujemy. Pięknie. Strzał w dziesiątkę. To jest już nasz helikopter. Chwytamy działko. No. Pięknie nam tu idzie. Oh. Tutaj gdzieś jeszcze jeden powinien być. No i mamy go. No. No i to już jest chyba koniec misji.
No i utrzymaliśmy kurs. No. Tak przeżyliśmy pierwszą misję w Call of Duty Modern Warfare 3. Zapraszam wszystkich do komentowania, oceniania, subskrybowania mojego kanału YouTube po więcej takich filmików. Zapraszam wszystkich właśnie do mojej serii. Do zobaczenia, cześć i czołem.